Serdecznie witam wszystkich na moim kanale. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Twoje wsparcie naprawdę pomaga rozwijać ten kanał i docierać do większej liczby osób. Dziś chciałbym podzielić się z Wami fascynującym tematem, który od dawna mnie intryguje. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, skąd biorą się nasze przeczucia i intuicje? Dlaczego czasami wiemy coś bez racjonalnego wytłumaczenia? Zapraszam Was do wspólnej podróży w głąb ludzkiej psychiki, aby odkryć tajemnicę intuicji i jej wpływu na nasze życie. Jeśli podoba Ci się ten temat, nie zapomnij zasubskrybować i zostawić łapki w górę. Dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi materiałami, które dla Ciebie przygotowuję. Od zarania dziejów ludzie próbowali zrozumieć naturę intuicji. W starożytnych kulturach często była ona postrzegana jako boski dar lub komunikacja z siłami wyższymi. Greccy filozofowie, tacy jak Platon czy Arystoteles, zastanawiali się nad jej rolą w poznaniu świata. W kulturach wschodnich medytacja i kontemplacja były narzędziami do dotarcia do głębszej mądrości wewnętrznej. W dzisiejszych czasach, mimo zaawansowanego rozwoju nauki i technologii, intuicja nadal pozostaje zagadką. Psychologowie, neurobiolodzy i filozofowie nieustannie badają jej naturę i mechanizmy działania. Czy jest to wynik nieświadomego przetwarzania informacji, czy może coś więcej? Pozwólcie, że opowiem wam pewną historię. Kilka lat temu stanąłem przed ważnym życiowym wyborem. Otrzymałem ofertę pracy za granicą, która wydawała się spełnieniem marzeń. Lepsze zarobki, nowe możliwości, prestiż. Jednak coś we mnie mówiło nie. Nie potrafiłem tego wytłumaczyć, ale czułem, że powinienem odmówić. Posłuchałem tego wewnętrznego głosu. Wkrótce potem pojawiła się inna okazja, która okazała się o wiele lepsza i bardziej zgodna z moimi wartościami. Gdybym wtedy nie zaufał swojej intuicji, moje życie potoczyłoby się zupełnie inaczej. Jeśli kiedykolwiek mieliście podobne doświadczenia, podzielcie się nimi w komentarzach, a jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zachęcam do subskrypcji i polubienia tego filmu. Wracając do tematu, wiele osób zastanawia się, czy intuicja to coś, z czym się rodzimy, czy można ją rozwijać. Według mnie jest to umiejętność, którą każdy z nas posiada, ale nie zawsze potrafi z niej korzystać. W codziennym życiu często zagłuszamy ten wewnętrzny głos hałasem zewnętrznego świata, presją społeczną czy nadmierną analizą. Chciałbym teraz przyjrzeć się różnym podejściom do intuicji w różnych kulturach i tradycjach.
Kultury rdzennych społeczności. W wielu rdzennych społecznościach, takich jak aborygeni w Australii czy Indianie w Ameryce Północnej, intuicja odgrywa kluczową rolę w codziennym życiu. Uważają oni, że wszystko w naturze jest ze sobą połączone, a intuicja jest sposobem komunikacji z duchami przodków i siłami natury. Szamani i uzdrowiciele korzystają z intuicji, aby prowadzić swoje społeczności i leczyć choroby. Tradycje wschodnie. W filozofii wschodniej, szczególnie w buddyzmie i taoizmie, intuicja jest postrzegana jako droga do oświecenia. Medytacja i praktyki duchowe mają na celu wyciszenie umysłu i połączenie się z uniwersalną mądrością. Według tych tradycji intuicja przekracza granice racjonalnego myślenia i pozwala dostrzec prawdziwą naturę rzeczywistości. Intuicja w psychologii, szczególnie w pracach Carla Gustawa Junga, intuicja jest jednym z czterech podstawowych funkcji psychicznych, obok myślenia, odczuwania i percepcji. Jung uważał, że intuicja pozwala nam dostrzegać możliwości i potencjał, które nie są jeszcze widoczne na poziomie świadomym. Jednak intuicja nie jest zarezerwowana tylko dla psychologów czy filozofów. Współczesne badania neurobiologiczne sugerują, że nasze mózgi są zdolne do przetwarzania ogromnych ilości informacji na poziomie nieświadomym. To może tłumaczyć, dlaczego czasami podejmujemy decyzje, które wydają się irracjonalne, ale ostatecznie okazują się słuszne. Jeśli dotarliście do tego momentu, dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji i polubieniu filmu. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Chciałbym teraz porozmawiać o praktycznych sposobach rozwijania intuicji. Pierwsza medytacja i uważność regularna. Praktyka medytacji pomaga wyciszyć umysł i zwiększa świadomość wewnętrznych procesów. Nawet kilka minut dziennie może przynieść znaczące efekty. Uważność, czyli skupienie na chwili obecnej, pozwala lepiej zauważać subtelne sygnały płynące z naszego wnętrza. Drugie, słuchanie ciała. Nasze ciało często reaguje na sytuację szybciej niż umysł. Zwracajcie uwagę na fizyczne odczucia, takie jak napięcie mięśni, uczucie lekkości czy ciężkości. Mogą one być cennymi wskazówkami. Trzeci. Prowadzenie dziennika. Zapisujcie swoje przeczucia, sny i intuicyjne myśli. Z czasem możecie zauważyć pewne wzorce i lepiej zrozumieć, jak działa wasza intuicja. Czwarta, kreatywność. Pozwólcie sobie na twórcze działania. Malowanie, pisanie, muzykę. Kreatywność jest ściśle związana z intuicją i pozwala na swobodny przepływ myśli. Piąte, zaufanie do siebie.
Uczcie się ufać swoim decyzjom. Nawet jeśli wydają się one nie do końca racjonalne, warto dać sobie szansę. Oczywiście zdrowy rozsądek jest ważny, ale nie ignorujcie wewnętrznych sygnałów. Jeśli macie swoje własne metody, podzielcie się nimi w komentarzach. Wspólnie możemy się uczyć i rozwijać. Przejdźmy teraz do tematu snów i ich roli w rozwoju intuicji. Sny od dawna były źródłem fascynacji i badań. Według Junga sny są bezpośrednią drogą do naszej nieświadomości i mogą dostarczać cennych informacji o nas samych. Analiza snów, prowadzenie dziennika snów i analiza pojawiających się w nich symboli może pomóc w zrozumieniu ukrytych pragnień i lęków. Często sny zawierają wskazówki, które mogą być użyteczne w codziennym życiu. Synchroniczność. Jung wprowadził pojęcie synchroniczności, czyli znaczących zbiegów okoliczności, które nie mają wyraźnego związku przyczynowo-skutkowego. Na przykład myślicie o dawno niewidzianym przyjacielu, a on nagle do was dzwoni. Takie wydarzenia mogą być interpretowane jako przejaw intuicji i głębszego połączenia z otaczającym nas światem. Jeśli macie doświadczenia związane z synchronicznością, podzielcie się nimi w komentarzach. Jestem pewien, że wiele osób chętnie je przeczyta. Nie zapomnijcie o subskrypcji i polubieniu filmu. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle cenne. Chciałbym teraz przyjrzeć się roli intuicji w różnych dziedzinach życia. Intuicja w biznesie. W świecie biznesu intuicja często bywa niedoceniana. Jednak wielu wybitnych przedsiębiorców przyznaje, że to właśnie intuicja pomogła im podjąć kluczowe decyzje. Steve Jobs mówił o niej jako o niezwykle ważnym narzędziu w procesie tworzenia innowacyjnych produktów. Intuicja w nauce. W nauce intuicja bywa początkiem wielkich odkryć. Albert Einstein przyznał, że wiele jego teorii było wynikiem intuicyjnego zrozumienia, zanim zostały poparte matematycznymi dowodami. Intuicja w sztuce. Artystyczna twórczość jest często kierowana intuicją. Artyści polegają na niej, aby wyrazić swoje emocje i przekazać głębsze znaczenia w swoich dziełach. Intuicja w relacjach międzyludzkich. Nasze przeczucia dotyczące innych ludzi mogą być niezwykle trafne. Często odczuwamy, czy możemy komuś zaufać, czy też powinniśmy być ostrożni. Słuchanie tych sygnałów może pomóc w budowaniu zdrowych relacji. Przechodząc do kolejnego tematu, chciałbym omówić przeszkody w słuchaniu intuicji. Presja społeczna. Często obawiamy się, co pomyślą o nas inni. Ta presja może zagłuszać nasz wewnętrzny głos i skłaniać nas do podejmowania decyzji sprzecznych z naszymi wartościami. Strach przed porażką.
Obawa przed niepowodzeniem może powstrzymywać nas przed podjęciem ryzyka, nawet jeśli intuicja podpowiada nam, że warto spróbować. Nadmierna analiza, przesadne rozważanie wszystkich za i przeciw może prowadzić do paraliżu decyzyjnego. Czasami warto zaufać sobie i podjąć decyzję, nawet jeśli nie mamy wszystkich informacji. Jeśli zauważacie u siebie takie blokady, spróbujcie się im przyjrzeć i zastanowić, jak możecie je przezwyciężyć. Na zakończenie chciałbym podzielić się kilkoma inspirującymi cytatami. Albert Einstein: intuicja to święty dar, a racjonalny umysł to wierny sługa. Stworzyliśmy społeczeństwo, które czci sługę i zapomniało o darze. Oprah Winfrey. Zaufaj swoim instynktom. Intuicja nigdy cię nie zawiedzie. Steve Jobs. Miej odwagę podążać za swoim sercem i intuicją. One już wiedzą, kim naprawdę chcesz być. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną przez cały ten czas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was wartościowy i inspirujący. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie o subskrypcji i polubieniu. Wasze wsparcie pozwala mi tworzyć kolejne treści. Do zobaczenia w następnym odcinku.